Cześć, nazywam się Kasia Ludkowska. Jestem założycielką i dyrygentką chóru ewangelickiego imienia Oskara Kolberga w Radomiu. W tym roku obchodzimy jubileusz 15-lecia chóru i z tej okazji wydajemy pamiątkową płytę. Dzisiaj chór liczy bardzo dużo osób, jak na taką maleńką parafię jest prawie 30 osób w chórze, więc to dla mnie jest niesamowite Boże błogosławieństwo i te osoby wywodzą się nie tylko z naszej parafii. To jest takie cudowne, że jest to chór ekumeniczny, w którym śpiewają ludzie z 5 różnych kościołów chrześcijańskich.
Jak widzicie, prace nad naszą płytą już trwają, lecz bez Waszej pomocy niestety nie uda nam się tego zrealizować. Zachęcam Was do wsparcia naszej inicjatywy.
Jesteśmy piękni i młodzi i warto w nas zainwestować. To teraz może z tego drugiego profilu.